Michał, na początek gratulacje wielkie, to jest kolejne bardzo dobre spotkanie w waszym wykonaniu, ale właśnie litewski łącznik dojechał i połączył to, co trzeba było. Jak na to patrzysz?
Tak, no, to są fakty. No, nasze ostatnie trzy spotkania wyglądają jakościowo przede wszystkim dużo, dużo lepiej. Nasza gra może się podobać, dzielimy się piłką, szukamy otwartych pozycji. Zaczęliśmy grać taką mądrą koszykówkę, to nazywam, coraz więcej dobrych decyzji i w dłuższym perspektywie, terminie daje to właśnie efekty, zwycięstwo. Też dzisiaj dobre warunki w obronie postawiliśmy od początku, utrudniliśmy życie też Alfordowi, Bryce'owi, który jest kluczowym strzelcem drużyny z Gdyni. Inni zawodnicy brali na siebie ciężar gry, ale to nie wystarczyło i też cieszymy się z tego zwycięstwa.
No właśnie, oprócz tego, że tutaj pootwierane zostały strzelby, również i więcej miejsca dla ciebie, to świetnie wyglądacie w defensywie. Mocny nacisk na piłkę, ten plan z atakowaniem Alforda. Co was bardziej nakręca, atak czy obrona?
Znaczy, no, jedno w sumie wychodzi z drugiego trochę. Kiedy gra się tą dobrą obronę, łatwiej jest zdobyć łatwe punkty, otwarte rzuty. Tutaj w naszym wypadku myślę, że jedno i drugie też Donatas dodaje tego size'u na obwodzie, gdzie jesteśmy troszkę więksi, można powiedzieć. Dzięki temu wiadomo, łatwiej się uruchamia kontry i wiadomo, że jeżeli gra się dobrze w obronie, to też ten entuzjazm wzrasta, kolejne consecutive obrony, posiadania, zatrzymania. Także no, cieszymy się, bo to już trzecie zwycięstwo z rzędu i widać, że ta gra jest naprawdę coraz lepsza i to nastraja na przyszłość, ale też musimy już doświadczeni tymi porażkami z początku sezonu utrzymać tą zimną głowę i kontynuować po prostu dobrą pracę, którą wykonaliśmy w ostatnim czasie.
Czyli co, do zobaczenia na Pucharze Polski?
To chyba już nie od nas zależy, tylko od z innych drużyn, ale miejmy nadzieję, no my zrobiliśmy swoje. W tym momencie czekamy na inne rezultaty i niezależnie w sumie od tego, czy tam będziemy, czy nie, to myślę, że przed drugą częścią sezonu możemy patrzeć optymistycznie w przyszłość.
Dziękuję bardzo. Raz jeszcze.